Witam Cię w tej medytacji. Proponuję przyjąć wygodną postawę. Upewnij się, że jest Ci wygodnie i nikt Tobie nie przeszkadza. Utrzymuj luźnie ręce i nogi. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz. Skup się na oddechu. Na ten jeden moment zapomnij o wszystkim, co Cię otacza. Poczuj, jak bije Twoje serce. Pozwól sobie po prostu być blaskiem swojego istnienia. Wdychaj powietrze przez czubek swojej głowy. Wyobraź sobie, że wdychasz krystalicznie perłowe światło, które spływa z domu Twojej duszy. To jest miejsce, z którego pochodzi Twoja dusza. Wstrzymaj oddech w splocie słonecznym i wydychaj powoli przez stopy. Wyobraź sobie, że wraz z wydechem z Twojego ciała wychodzi zmęczenie i napięcie, a wszystko to kierowane jest w głąb ziemi. Tam zamienia się w pozytywną energię dla Ciebie i otaczającej przestrzeni.
Poczuj, jak setki malutkich, świetlistych strumyczków rozchodzą się po całej twojej głowie, odprężając skórę głowy, czoło, brwi, oczy, kości policzkowe. Rozluźniają się szczęki. Niech dolna szczęka lekko zwisa. Rozluźnia się twój język. Na twarzy pojawia się lekki, naturalny uśmiech. Rozluźnia się szyja, ramiona, kręgosłup. Odprężają się po kolei wszystkie narządy wewnętrzne. Rozluźnia się miednica, kolana i stopy. Teraz weź świadomy oddech przez stopy. Pozwól sobie poczuć, jak energia Matki Ziemi płynnie wypełnia Cię przez palce stóp. Daje Ci wsparcie, harmonię, pewność siebie, wszystkie mikro i makroelementy i inne zasoby, których w tej chwili potrzebujesz. Wstrzymaj oddech w splocie słonecznym, tam u Ciebie w samym centrum kształtuje się świetlista kula. Wydychaj powietrze powoli przez czubek głowy. Oddychaj lekko i swobodnie.
Z każdym wydechem w Twoim ciele rozluźniają się wszystkie mięśnie. Możesz obserwować swoje uczucia w wewnętrznym lub fizycznym świecie. Wdychaj strumień światła przez czubek swojej głowy. Przypuszczaj go przez swoje ciało. Wstrzymuj oddech w splocie słonecznym i wydychaj powoli przez stopy. Spróbuj poczuć całe swoje ciało od głowy po palce u rąk i nóg. Teraz weź wdech przez palce stóp. Wstrzymaj oddech w splocie słonecznym i, i wydychaj płynnie przez czubek głowy. Wdychasz światło i miłość i wydychasz miłość i światło. Wdychaj przez czubek swojej głowy energię nieskończonej miłości Stwórcy, wstrzymując oddech w splocie słonecznym i wydychaj nieskończoną miłość przez stopy. Oddychasz między niebem a ziemią. Jesteś przewodnikiem światła i miłości. Swobodnie i łatwo przypuszczasz tę energię przez swoje ciało. Pozwól sobie na relaks i obserwuj, jak przebiega ten proces.
Teraz skup swoją uwagę na splocie słonecznym, na świetlistej kuli. Zaczynasz wdychać jednocześnie przez stopy i czubek głowy światło bezgranicznej, absolutnej miłości. Wstrzymuj oddech w splocie słonecznym i wydychaj światło we wszystkich kierunkach swojego ciała. Poczuj, jak światło miłości wypełnia cię. Światło rozchodzi się we wszystkich kierunkach twojego ciała. Poczuj przyjemny ruch ciepłych wibracji w ciele. Znowu w tym samym czasie wdychasz przez czubek głowy i stóp, wstrzymując oddech, i wydychasz przez splot słoneczny. Energię rozprzestrzenia się we wszystkich kierunkach. I jeszcze raz wdychasz jednocześnie przez czubek głowy i stopy, wstrzymujesz oddech i powoli wydychasz przez splot słoneczny we wszystkich kierunkach swojego ciała. Po pewnym czasie zauważasz, że twoja świetlista kula stopniowo powiększa się coraz bardziej i bardziej w różnych kierunkach ciała i aury. Wdychasz światło przez czubek głowy i stopy, wstrzymujesz oddech i powoli wydychasz światło przez splot słoneczny we wszystkie kierunki. Z każdym wydechem zwiększasz i wyrównujesz swoją aurę. Uzdrawiasz swoją przeszłość. Kierujesz teraźniejszością i rozjaśniasz ścieżkę do swojej przyszłości.
Miłość jest jedyną energią, która uzdrawia wszystko. Jesteś światłem i miłością. Lśnij tym światłem. Dawaj miłość i stań się zdrową komórką wszechświata. Wyobraź sobie, jak każdy dotyk Twoich stóp i dłoni promieniują światłem i miłością. I najprawdopodobniej będzie Ci dużo łatwiej żyć i podążać ścieżką swojego przeznaczenia. I tego Tobie z całego serca życzę. W każdej chwili możesz opuścić medytację, wejść na poziom tu i teraz. Do tego wystarczy wziąć głęboki wdech i szybki wydech. Możesz się rozciągnąć, otworzyć oczy i czuć się świetnie. Medytację przygotowała i przeprowadziła hipnolog i specjalista praktycznej psychologii Laimute Kurowska.